Cześć! Cylindrem, który przygotowałem na dzisiaj, konstrukcją, jest konstrukcja model R sześć firmy, włoskiej firmy ISEO. A można powiedzieć, że jeden, to jest to jeden z bardziej popularnych modeli, modeli w Polsce z racji po prostu tego, że jest zwyczajnie bardzo, bardzo dobrą konstrukcją. A według producenta ten, ten oto cylinder jest zabezpieczony bardzo dobrze przeciwko bumpingowi, co jest podobno, podobno tutaj bardzo miarodajne, jeżeli chodzi o ten, o ten cylinder, czyli chodzi po prostu o to, że wkładane są do zamka wkładki cięte na po prostu maksymalne, maksymalne bądź minimalne, jak niektórzy mówią w tym momencie, wartości i poprzez miarowe uderzanie, delikatne uderzanie jakimś przedmiotem, młoteczkiem bądź, bądź czymś podobnym, po prostu można ten cylinder zwyczajnie przekręcić. A to jest tak zwany, tak zwany bumping. A chodzi o to w tym, że w tym wypadku po prostu ten cylinder jest dość dobrze zabezpieczony przeciwko temu, temu bumpingowi. Podobno producent twierdzi również, że jest bardzo dobrze zabezpieczony przeciwko, przeciwko wierceniom. A mogę to akurat potwierdzić, ponieważ posiada on wkładki wolframowe, czy tam karbidowe, jak co niektórzy na to mówią, ale to jest, to jest raczej wolfram. Bo uniemożliwia to po prostu zwyczajnie wiercenie, wiercenie w Biblii. To Wam pokażę później. A ja go sobie tutaj wsadzę w uchwycik. Nie będziemy przedłużać. No, będzie łatwiej po prostu o nim opowiadać. A jeśli chodzi o jego klucz, a klucz, jak widzicie, tu nawet troszeczkę, troszeczkę przekrzywię w tym momencie ten klucz, jest, jest to klucz sześciopinowy. E, mamy tutaj bitowanie, no, jak na, na, na tą firmę bardzo agresywne. Jest to sama góra, sam dół. E, szóstka jest przy, przy okazji cięta na zero, jeszcze dodatkowo. A co jest tutaj, no, szóstka i chyba bodajże dwójka, bo dwójka też jest cięta na zero. A co twarz, będzie na pewno stwarzało tutaj pewne trudności. Jak widzicie, wkładka działa no mega precyzyjnie, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o ten klucz. A wkładeczka przychodzi, czy tam cylinder, jakbyśmy go nazwali, przychodzi do nas w komplecie z pięcioma kluczami a, i z kartą kodową. A według ubezpieczycieli jest liczony, liczony ten cylinder w tym momencie na normę ubezpieczeniową S K G dwa z dwoma gwiazdkami, czyli dość wysoko, można powiedzieć, każdy ubezpieczyciel go, go w tym momencie uznaje. A, i tutaj, no, jeżeli chodzi o jego popularność w Polsce, z racji tego, że jesteśmy, jesteśmy tutaj w tym momencie dość mocno zainteresowani zamkami włoskiego typu, ten, ten zamek jest po prostu bardzo popularny.
No to przejdźmy sobie może do narzędzi, którym się dzisiaj będziemy posiłkować. Na pewno będzie to napinacz, napinacz od Multipicka, grubość jeden dwie dziesiąte. Umieszczam go standardowo tutaj. Jest to bardzo dobra lokalizacja. Tutaj akurat można sobie pozwolić na, na, tak, szeroką, na tak szeroką końcówkę. No i tutaj będzie flaga numer pięć. Również od firmy Multipick będziemy się nią, będziemy, będę nią pikował, ponieważ jest to, no, można <laughs> powiedzieć, zdecydowanie najlepsze rozwiązanie tutaj do tej konstrukcji. Napniemy to sobie tak średnio, bo ten multi, to akurat jest dimple lock, który wymaga trochę większego e, nacisku. Jedynka było lekkie kliknięcie, dwójka mamy lekkie kliknięcie znowu, trójka nic, czwórka, piątka, szóstka. Wracam z powrotem do początku, znowu jedyneczka, delikatne kliknięcie, dwójka kontrola jest ustawiona, e, trójeczka nasza w tym momencie, o, zdecydowanie wpadliśmy w nasz falset. Idziemy dalej, czwóreczka. Czwóreczka zdecydowanie rotuje do tyłu, ale nie, pomyłeczka, to nie jest czwórka, piątka, o, chyba szóstka, o, tak, zgadza się, szósteczka nam zdecydowanie tutaj zabindowała. Lekkie kliknięcie, znowu jesteśmy w głębszym falsecie jeszcze niż byliśmy. Sprawdzę wszystkie po kolei, dwójka, trójka jest ustawiona. Tak, teraz zdecydowanie nam binduje chyba czwórka, z tego co widzę. Jeden, dwa, trzy jest ustawione, tak. Zdecydowanie jest to czwórka, która nam w tej chwili chciała coś powiedzieć. Była lekka rotacja wsteczna. Nie wiem, czy widzieliście, wskoczyła nam prawdopodobnie ładnie. Jeszcze ją skontrolujemy. Jedynka nic, dwójka kliknięcie ładne, trójeczka, o, jesteśmy na, na falsecie znowu. To była trójeczka, czwóreczka jest ustawiona, piątka zdecydowanie nic. O, szóstka teraz ładnie uderzyła, pięknie. Zdecydowanie muszę się jeszcze, wybaczcie, obetrzeć, gdyż mamy tutaj bardzo dużą wilgotność dzisiaj. Jest bardzo, bardzo burzowo w Holandii. No i w związku z tym e, niestety bardzo mocno leci mi z czoła woda. <laughs> Także wybaczcie. Piątka jest ustawiona. Sprawdzę jeszcze tak, zdecydowanie ładnie. Szósteczka, szósteczka rotuje. Zobaczmy szósteczkę. Mamy rotację wsteczną. Opadło nam tam dużo. Za dużo, słyszałem.
Szósteczka sprawia wrażenie ustawionej. Wróćmy sobie tutaj do naszego początku. Tym razem jedyneczka, lekki klik. Na pewno czuję, że dwójka opadła. O, zdecydowanie. Trójeczka nic, czwóreczka chyba jeszcze też opadła. Oj, niedobrze. Ale to nic. Wracam z powrotem, jedynka, dwójka, klik, trójka. I tak wygląda, zwróćcie uwagę na to, moi drodzy, otwarcie tej konstrukcji. Ona jest tutaj już w pełni otwarta. Tu tutaj dla kolegów, którzy kiedyś chcieli zobaczyć, czy lockpickerzy kręcą całym rdzeniem <laughs> w całości. No ale to mniejsza z tym jakby, to tak w ramach humoreski. A ja sobie pozwolę wyciągnąć nam tą konstrukcję tutaj ze, z naszego uchwytu. Na razie go przesuniemy trochę na bok, bo nie będzie nam potrzebny. Zastanówmy się tutaj nad narzędziami, jakie można by było wykorzystać. O, zdecydowanie wydaje mi się, że kopytko będzie naszym dobrym rozwiązaniem. Umieścimy je sobie tutaj i przytrzymamy nasze piny tutaj z dołu. A zobaczmy, co tutaj trzeba by było zrobić, żebyśmy mogli ściągnąć sobie naszego circlipa, bo tutaj widzę, że mamy do czynienia z circlipem, więc postaram się go usunąć. Zamek jeszcze nie był nigdy gatowany. Jest to po prostu nowa konstrukcja. O, bardzo ładnie nam się tutaj udało ściągnąć naszego segerka. Zwróćcie uwagę, tak wygląda ten pierścień, który przytrzymuje w tym momencie rdzeń przed po prostu zwyczajnie poruszeniem i czy tam, jak to niektórzy nazywają, wysunięciem. Dobra. Wrócimy sobie z naszym uchwytem. Ja sobie pozwolę to umieścić tutaj. O, nie wiem, czy to się uda tak łatwo. O, może troszeczkę dalej go złapiemy. Dobra. Dobra, ten kopytko trzyma nam tak, czyli tak zwany pinning shoe, bo tak, to taka jest tego nazwa angielska. A trzyma nam w tym momencie piny, które się znajdują tutaj w Biblii. Ja się postaram wyciągnąć rdzeń. Może się to uda. O, nawet ładnie wychodzi, bezproblemowo. Dobra. Tak wygląda nasz rdzeń. Zwróćcie uwagę, wszystkie sześć pinów jest tutaj w środku. No, bardzo fajna sprawa, bo on jest wykonany prawdopodobnie ze stali, z tego co widzę, także tutaj to już samo to jest tutaj dobrym rozwiązaniem. Ja go na chwileczkę odłożę tutaj na, na półkę, ponieważ zajmiemy się w pierwszej kolejności pinami, które są tutaj w tym momencie w naszej Biblii po prostu zwyczajnie. To, to, to jest tutaj jakby, jakby tutaj clue. Sobie troszeczkę to obniżę.
Tylko tutaj by się nam przydał front, front follower tak zwany. Tylko zobaczmy, czy ten nie będzie za długi. Może ten. Ten dobrze. Może jeszcze spróbujemy drugiego. Ten drugi może będzie lepszy. Znaczy lepiej się będzie prezentował <laughs> w sensie długością. O, mi się wydaje, że drugi tutaj jest zdecydowanie lepszym rozwiązaniem. A teraz możemy się pozbyć w tym momencie naszego kopytka, które już nam nie będzie potrzebne. A dwie najważniejsze rzeczy, pęsety. To będzie, to będzie tutaj rzecz istotna. O, jeszcze tak wsadzę to kopytko na chwilkę. Widzę, że te piny za bardzo wystają. A może czymś innym się to uda jeszcze podważyć. O, albo i nie. Spróbujmy inny, inny rodzaj kopytka. Mam ich tu kilka. Niestety się okazuje, że się we front followerze nam po prostu zablokowało to i owo. Mhm. No dobra, to nic. Zrobimy to metodą, e, bo niestety się zablokował front follower, metodą e, prób i błędów tak zwanych. Tutaj nam wyskoczył pin numer, a jak mi się go uda wydobyć, oczywiście to będzie bardzo trudnym rozwiązaniem. Pin numer sześć. Wybaczcie ten okrut, okrutny gutting, ale naprawdę mam dzisiaj trudny dzień. Ja go wydobędę może na rękę, będzie łatwiej. O, dobra. To jest nasza szósteczka. Bardzo ładny spulsik. Można powiedzieć bez żadnych wariacji, ale jest. To sobie odłożymy do komory numer sześć. Wyciągnijmy następny. O, też wyskoczył, ale też obawiam się, że będę musiał go wywalić na rękę bardziej, gdyż niestety nasz front follower się nie chce obrócić. A pin numer, numer pięć, o dziwo, jest pinem standardowym. Tutaj tu, o, dobra, nie chcę się tutaj trzymać, złapię to jeszcze mocniej. Jest pinem standardowym. To jest dość zaskakujące, ale to okazuje się, że on nam, on nam trzyma tutaj stosik. To jest piąteczka. Pin numer cztery. Wyskoczy dobrowolnie? Wyskoczy dobrowolnie, tak.
To jest też pin typu spuls. O, tutaj sobie to odłożę na chwilę, bo może faktycznie nie ma sensu korzystać już z tego uchwytu, skoro jesteśmy na takim etapie. <laughs> Pin numer cztery to jest też, jak widzicie, spuls. Zobaczmy pin numer trzy. Wyskoczył nam? Tak, zdecydowanie wyskoczył. To jest również spuls. One są wszystkie mosiężne, tak jak do tej pory. Nie ma nic tutaj, że tak powiem, nadzwyczajnego. To jest pin numer dwa i pin numer jeden. Dobra. Sobie tutaj wyskoczymy. Pin numer dwa i pin numer jeden. Zaraz wejdziemy do sprężynek, dojdziemy. Pin numer dwa, o dziwo, też jest standardem, też mosiężnym. I pin numer jeden to jest również, również spuls. One są wszystkie, wszystkie mosiężne. Ja sobie tutaj zaraz zaaranżuję lepiej. Jeżeli chodzi o same sprężynki, to sobie je tutaj wyrzucimy. Podejrzewam, bardzo ładne są stalowe, tylko pozwólcie, że sobie je tutaj wyczepię. No nie chcą wyjść dobrowolnie ogólnie, ale widzę, że wszystkie są stalowe. Jeszcze sprawdzę sobie tutaj te komory, czy one są podcięte, ale nie. Nie ma tu tak zwanego undercutu. Jeszcze raz się przyjrzę. Zdecydowanie, zdecydowanie nie ma tutaj żadnego, żadnego podcięcia. Sprężynki, zwróćcie uwagę, jakie są gęste. To są bardzo mocne stalowe sprężyny. E, ogólnie tutaj muszę przyznać, że to jest jeden chyba z fajniejszych e, rodzajów sprężyn, które znam. Są bardzo wytrzymałe przede wszystkim. E, I ogólnie bardzo, bardzo duży opór e, podczas pikowania robią. To znaczy dzięki temu po prostu zwyczajnie odczucia, które mamy, są zdecydowanie, zdecydowanie, że tak powiem, trudniejsze do wyłapania i zdecydowanie, zdecydowanie są one trudniejsze w tym momencie do te zamki tego typu do spikowania. O, jest, wyszła, wyszła kolejna sprężynka. No tak jak widzicie, no są to konkretne sprężyny. Zobaczmy, czy uda nam się wyciągnąć jeszcze dwójeczkę, bo oczywiście jeszcze dwie nam zostały. To jest z dwójeczki. One są wszystkie takie same. Nie ma tutaj żadnych, e, żadnych różnic pomiędzy nimi.
Jeszcze tylko chciałbym się dowiedzieć, w którym miejscu została jeszcze jedna sprężyna, bo to, że gdzieś została... O, jest, udało się. Jest ostatnia. To wygląda w ten sposób. No tutaj nasz, no nie ma żadnych podcięć. Jedyne, co możecie zobaczyć z tego, co wiem, są to wolframowe, wolframowe tutaj pręciki. A tak jak wam mówiłem, wkładki, które są wsadzane po to, żeby no jakby dokonać prewencji, prewencji po prostu przed wierceniem. I to jest tyle, jeżeli chodzi o nasz, jak, jeżeli chodzi o nasz housing. Ja sobie tutaj troszeczkę pozwolę te piny bardziej uporządkować, żeby to miało ręce i nogi. Dobra. I teraz przejdźmy sobie tutaj do, do naszego rdzenia. Pozwolę sobie wsadzić klucz, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. To jest nasza jedyneczka. Ona jest o dziwo stalowa, jest standardowa. To jest trójeczka, również stalowa. Również jest to standardowy pin, aczkolwiek, aczkolwiek stalowy. To jest nasza piąteczka. Nie wiem, czy zwróciliście, zwróćcie uwagę. Mamy tutaj torpedki, nie? To znaczy, to jest akurat takie jeszcze przespulowanie tego pinu dodatkowe, ale jest to, co jest bardzo fajne, jest oczywiście, jest to oczywiście również pin stalowy, także tutaj to jest naprawdę fajnie, fajnie muszę przyznać, producent podszedł do sprawy. Zobaczmy, czy się uda nam wyciągnąć bezinwazyjnie tą trójeczkę, troszeczkę wystaje. Proszę bardzo, to jest również standard, jest ona w tym wypadku również stalowa. I zobaczmy, jak tu by, czy się nam uda naszą szósteczkę. O, jest, wypadła fajnie. Nasza szósteczka, również, również stalowa, tym razem standardowa. I ostatni pin, który tu będzie, to będzie jedyneczka. Jedyneczka, również standardowa, stalowa, bez żadnych tutaj udziwnień. No tutaj jedyny, jedynym, jedynym dodatkiem jest tutaj w tym momencie utrudnienie, że key, pin numer pięć e, no, tworzy taką torpedową tor, torpedkę, ala torpedkę spulowaną i to jest jakby, jakby tutaj całe utrudnienie, jeżeli chodzi o ten pin. Rdzeń jest rdzenie tutaj bez żadnych udziwnień. Jak widzicie, no tutaj nie ma żadnych, żadnych dodatkowych e, undercutów, millingów i tego typu rzeczy. Jak to ładnie mówią e, angielskojęzyczni e, lockpickerzy, it's pretty standard. Tak to wygląda.
Już Wam pokażę. O, tak wyglądają w tym momencie z bliska gutsy. Gutsy w tym momencie z tej R sześć. To jest, to jest <laughs> naszego ISEO R sześć. To jest, to jest w tym momencie cały, cały gutting. Jeżeli chodzi o mnie, to już wszystko. Jeżeli chodzi o, o materiał, jeżeli uważacie, że się Wam podobał, jeżeli uważacie, że był wartościowy, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę. A jeżeli chodzi o, o cały gutting, zobaczycie za chwileczkę fotografię jako, jako podsumowanie. Ode mnie to wszystko. Trzymajcie się, cześć.